Ogień. 30, lewy 4 minus krótki spadanie. I 200. Na mostek, prawy 3 krótki. Do lewy 3 plus szeroko wyjście. I 60. Lewy 5 minus krótki. 100 prostój. Na lustrze prawy 90 za mur, nie tnij. I lewy 6 długi. Na murku zaciska do lewy 4 plus prostój. Przechodzi w prawy 6 i 50. Prawy 6 z hamowaniem do lewy 3 za mur. Lewy 3 za mur. 60. Prawy hak na znaku, widzisz? I 150 prostój. Uwaga, na znaku prawy 90 wąsko, nie tnij. Prawy 90. Do lewy hak wąsko. I 30, lewy 4. 30, lewy 4 plus skrzyżowanie. I 60, lewy max. 40, prawy 2 z drogi dobicie. 50 prawą i lewy 4 wąsko. 50. Na szczycie prawy hak. I 40. Lewy 6 podwójny przez szczyt. 70 prostój i hamuj. Lewy 1 hak na kostkę. Hak na kostkę lewy. I 30 prawy max. 70. Prawy 5 otwiera, wypuść. I uwaga, 40 na tablicy. Prawy 1 z drogi spadanie. Prawy 1, tablica. 50. Na murku prawy 3 plus. Do lewy 4 plus. Zaciska do lewy 3 plus na drugim słupku. I 20. Prawy 3 minus podwójny. Zostań domek. Do lewy 2 plus otwiera. Domek. I 50. Lewy 6. Do szczyt prawą zahacz. I prawy 5. 50. Uwaga, zły lewy 4 późny, węziej, zły. I 90. Uwaga, lewy hak, bardzo ciasny, najedź szeroko. I 40. Prawy 4 plus, zahacz. 40. Prawy 3 minus w górę. Do lewy 3 podwójny. Szczyt i prawy 5 przytul. 80 prostój i prawy 3 krótki, zahacz wybija. 70 prostój. Na szczycie prawy 3 krótki przytul. 40. Lewy 4 krótki. Szczyt z prawej i hamuj 30, prawy 90 kostka.
Prawy, lewy?
9, prawy, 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 prawy.
Dobrze.
I 30. Lewy 3 wypuść. 40 zostań, lewy 2 za słupek, za słupek. I 50. Prawy maks z szczytem. 120 prostój. Do, uwaga, prawy 2 sypek zahacz. I 40, uwaga, lewy hak. Lewy hak. 30. Prawy 3 podwójny. I 100 prostój. Na murku lewy 5 krótki przez szczyt. 50 i prawy 90. 30. Przez szczyt śmiało. I 200. Do znaku widzisz lewy 2. Lewy 2 na znaku. I 160 prostój. Do prawy 4 krótki otwiera. 70. Prawy maks i hamuj szykana od lewej. Szykana od lewej. I 130. Z uwagą lewy 6 krótki przez szczyt z lewej. Dobrze najedź. I 40. Prawy maks. 100 i lotna. Przyciąłeś.
Dobrze.
No czysto było.
Bardzo ładnie chyba, nie?
Ładnie.
No.
Podobało mi się.
Mnie też się podobało tym.